Dzisiaj zaglądam do Szczytna, czyli najbezpieczniejszego miasta w Polsce. A dlaczego? A dlatego, że mieści się tutaj Akademia Policji, w której na co dzień studiuje ponad dwa tysiące osób. Ale od początku. Co zobaczyłem w trakcie jednodniowej wizyty w mieście? Przede wszystkim pochodzący z czternastego wieku Zamek Krzyżacki, który był inspiracją do napisania Krzyżaków przez Henryka Sienkiewicza. Przy okazji uczestniczyłem w treningu tutejszej drużyny łuczniczej, która odnosi sukcesy na arenie międzynarodowej. Super zajawka! Zajrzałem też do znajdującego się dosłownie obok Muzeum Mazurskiego, w którym można poznać historię Mazurów, zobaczyć eksponaty z dawnych wsi mazurskich, ludowe meble, stroje czy kafle i wiele innych. Skorzystałem także z opcji przepłynięcia się Jagienką po jeziorze Domowym Dużym, jedna z lepszych atrakcji. Można odetchnąć i zobaczyć miasto z zupełnie innej perspektywy. W tym jedyny taki McDonald's, gdzie brakuje tylko wodnego McDrive'a. Chwilę później ruszyłem w podróż szlakiem legendarnego muzyka Krzysztofa Klenczona, który spędził tutaj dzieciństwo. Zobaczyłem dom lidera Czerwonych Gitar, mural na ścianie Miejskiego Domu Kultury, a także jego pomnik obok zamku. Była też rybka w smażalni przy Żwirki i Wigury. A wieczorem raz jeszcze wybrałem się w okolice zamku, który robi za imprezowy spot. Sporo osób przyjeżdża tu autami, żeby pogadać i się pobawić. W centrum jest nawet Irish Pub otwarty w nocy. Dosłownie niczego tu nie brakuje. Obejrzeliście do końca? To zaobserwujcie, polubcie i udostępnijcie.